Hejka, dzisiaj będzie film bardziej dla dziewczyn, bo gramy w Dress to Impress, ale jeśli jesteś chłopakiem, nie osądzam cię, możesz tu zostać, tylko żebyś, żeby nikt mi nie pisał wrednych rzeczy w komentarzach. To jest serio obraźliwe. I temat wodny. Wodny. No to ja mam pomysł taką syrenkę. To to jest, poszukajmy twarzy podobnej do syrenki. Mhm. No, możemy tam siąść? Nie, dobra, nie. Mm, mm. Nie. Dobra, ja chyba wiem, jaką już wezmę. Mm. No, ja biorę tą z takimi, co to były motylki. No tą, którą mam teraz. Włosy weźmiemy. Może jakiś blond? O, może taki. No, takie są ładne. Dobra. Teraz musimy zobaczyć, czy musimy poszukać jakiegoś topiku. Jakiś fajny top. No, weźmy to. Może ktoś zrozumie, że jestem syrenką, ale nie wiem. I teraz by się przydał taki topik. Ale jest oko syreny. Bo tu nie mam. Hmm. Chyba nie mam. No to zobaczymy tu. Jeszcze w szatni. Jeszcze czterdzieści sekund. Nie ma. Chyba. Ty, nie mam. A mi się wydawało, że miałam oko syreny. Dziwne. Dobra. A jeszcze szukajmy. To weźmiemy sobie... Yy, nie. Może tą obcisłą spódniczkę sobie weźmiemy. O, ten kolor jest idealny. I teraz sweterek ten. No, o kurde, czas minął. Dobra, nie osądzajcie mnie.
To chyba nie jest raczej wodny, więc tam to mi się kojarzy z tym, z mysz yy, wróżką i dałam trzy gwiazdki, widzę. No idziemy do następnej osoby. No to już trochę lepiej, ale też niezbyt tak wodno, więc mm, chyba była tam cztery gwiazdki, jak tam tam widzieliście. Mm, teraz dobra, to się mi w ogóle nie kojarzy z wodą, ale podoba mi się fryzura. I to jest w ogóle chłop. Nie. Dobra, to zostaje jedna gwiazdka. Mm-hmm. No. I tego szukałam. To jest dobre. No, dajmy pięć. Będzie idealnie chyba. No chyba, że nie. Nie wiem, piszcie, jak tam chcecie, czy się z jakąś oceną nie zgadzacie. Y, o, to jest, to jest ładne. Takiego czegoś. Widzicie, wyciążyłam tego ogonu syreny. A nie umiałam znaleźć, nie było. Mm, nieładnie. No a tutaj pięć gwiazdek. O, jakiś kalendarz tu jest. Ale za Robux. Dobra. Mhm. To też mi się nie kojarzy. Ale ładnie masuje dużo. Więc damy jej trzy gwiazdki. Czyli dobrze. I teraz ja. Ślicznie wyglądam. To tam jakieś pozycje. Dobra, obstawiam, że będę na ostatnim miejscu. Na pewno będę na ostatnim miejscu. Albo nie, będę na przedostatnim. Może ostatni będzie ten Adam. Ciekawe. Okej, nie ma trzeciej osoby. I okej. To była Emilia, robiła tą fioletową taką. A ja gdzie jestem? O, jestem na siódmym miejscu. Lili Malina Love. Na łyżwach sobie pojeździmy.
Okej. Okay. Co jest, ale ja chciałam was ogólnie przeprosić, że bo dzisiaj będzie tylko jeden odcinek, jutro sobie może trzy, ale dzisiaj będzie tylko jeden, bo byłam na wycieczce. W Kolejkowie byłam, na wystawie piernikowej i bardzo tam fajnie. Polecam zobaczyć. Kolejkowa faj, fajna rzecz. I byłam jeszcze w restauracji i wróciłam o szesnastej. I byłam zmęczona. No i zaczęłam to robić. Później chwilę pooglądałam sobie. I teraz i musiałam pousuwać kilka zdjęć, bo mi się nie chciało zrobić. <laughs> No ale no cóż. No dobra, ale tak serio, to napiszcie mi jakieś gry fajne pod tym filmem i wy, trochę wytłumaczenia. Bo na przykład, czy to była Majki, Majka, jakaś gra, takie, na, taka na my i tam jest o takiej mocy. Ym, no, fajna. Tylko ja nie wiem, gdzie to jest, taki problem. Nie wiem, gdzie jest przedmieście. Nie wiem, gdzie jest opuszczony kościół. Nie wiem niczego. Ja tylko umiem się bronić przed ludźmi, którzy mnie atakują. Serio. I jedynym plusem, że jestem cały czas tą dziewczyną, która umie latać. I to też mi się podoba. W ogóle wyglądam tak jak ta jedna chyba z tego filmu. A te włosy. Moda piernikowa teraz jest. Okej. Dobra, wybierzemy coś fajnego. I tak na modzie piernikowej się bardzo znam, bo piernik jest taki fajny. Ja lubię pierniki. A nigdy się nie ubierałam pod kolor piernika. Dobra. Mm. Mm. O, tam była fajna spódniczka taka. Jak chlebek. Okej, taka bluza. Kolorze piernika. Nie osądzajcie. Dobra, wezmę chyba sobie to do picia. Mm, żeby piernik coś pił. Nie. No, kokos. Jest w kokosie, wygląda jak mleko, ale to jest kokos. Dobra, może też być mleko. <laughs> Mleko chyba też, nie?
Dobra, weźmiemy sobie spodnie jakieś, bo nie będę nic bez. Co ja tu kliknęłam? O. Ja coś kliknęłam i teraz muszę ustalić, gdzie jest brązowy. Tu. O, tu jest ładny kolor brązowego. Ładny odcień. I teraz chyba włosy zmienię. Zrobimy bazę. Zobaczmy, jakie są najdłuższe. Dobra. Dobra, sobie takie, takie pasy sobie. Mm. I będę iść tak z tymi psami. No bo dać mi moje mleczko. No patrzcie, jak pięknie. Muszę poprawić, żeby było trochę dłuższe. No takie mogą być. Wyglądam jak kotka. Miau. To jeszcze by coś założyć, coś, co by się przydało do pilnika. Jestem pilnikiem, tak? Jestem babka, jestem babką, która robi pilniki. Tam chyba też nie się będzie. A skąd ona ma taki, taką sukienkę fajną? Ja też chcę. Hmm. Dobra, biorę, wezmę może nauszniki. A potem biorę cicho. Nie umiem go wziąć. Biorę te nauszniki. Te nauszniki wezmę. I wezmę. I jego kolor może będzie taki brąz. Nie, to jest bardziej żółty. Jeszcze bardziej brązowy, no. Jeszcze minuta dziesięć. Mm, dobra. Nie, coś jeszcze? Chyba nie. Aha. A wy ogólnie do którego wracacie do szkoły? Bo ja nie wiem, czy to w szkole jest jakoś inaczej. W niektórych. Bo ja wracam szóstego, a mój brat chyba w siódmego wraca. I taki problem, bo to muszę skumać. I ściemniłam sobie trochę skórę, żeby było bardziej widać. Bardziej widać, że jestem pierniczkiem. A sobie outfit.
<laughs> Jeszcze siedem sekund. sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start! Juhu! O, duecik. Super! Sobie, ciekawe, jakie sobie posy. Czyli będzie taka jest zakochana para. <laughs> Nie wolno szeptać w towarzystwie. Ej, to jest ładne. To to jest chyba pięć gwiazdek. No. No. Ja nie wiem, skąd on takie. To jest V I P. Tak, to jest V I P. V I P. V I P. V I P. To bardziej mi wygląda jak laska cukrowa, więc daję trzy. Nie bym mogła, to bym dała trzy i pół. Śnieżki. I teraz, teraz ja. A zapozujemy jako duet. Blask. Błysk. Liliowy. I wracamy. Sio. O, tu jest ten pierniko chlebek. No tam cztery gwiazdki. Widziałam lepsze. W S. W S. O. To w ogóle nie wygląda jak piernik. Jedna gwiazdka. Jakby co, to się nie obrażajcie, no bo to nie wygląda jak piernik. Przecież sami powiedzieć, możecie na to powiedzieć, że to nie wygląda jak piernik. Okej, ten duet na pierwszym miejscu jest. Ona jest na drugim, ja myślałam, że ona wygra, a ja jestem na piątym. Teraz fajnie na łyżwach jeszcze. Fajnie to wygląda jak jeszcze na łyżwach teraz. Ja piruetem skaczę, nawet nie widziałam. Dobra, no zobaczcie. Jedziemy, hop, lądujemy, jedziemy. Jedziemy, hop, lądujemy. Tak, ja tak będę jeździć. A czekaj, bo ja nie skakałem inaczej.
No, skaczę inaczej. Wyjątek zrobili. Wow. Jest to kaczka Donald. Kaczka. Jestem kaczką. Czekajcie, będzie udawać kaczkę. Cześć wszystkim. Jak tam u was? Ja jeszcze raz. Hej wszystkim, jak tam? Co to jest? Co to? Ej, jeśli wiecie, co to jest, napiszcie mi w, kom w komentarzach, bo ja nawet nie wiem, co to klece. No a sobie popatrzmy na nią. Co ona robi? Samouczek zakończy. Ona ustawia taki jasny kolor sobie. Dobra, to też ustawię. I idę zrobić makijaż. Sobie taki. No taki może być. Albo nie. No mam, taki może być. Eee, okej. Nie, paznokci. I popatrzmy, jaki robią kolor włosów. Ja mam brązowy, więc zrobię brązowy kolor włosów. Jakieś fajne włosy. O, te są ładne. Ale nie te. O, te wezmę. Dobra, i mały. No, te wezmę. Idę, idę, idę się ubrać. Popatrzę, jak się ubierają inne. Okej, różowa spódniczka mam. Dobra, też wezmę sobie różową spódniczkę. Jakiś fajny różowy sweterek. Może to jest taki pick me. No wiecie, o co chodzi. Tak, pick me jest różowy. Czy jakiego koloru jest pick me? Ja jestem bardziej taka... Mm, jestem bardziej emo niż pick me. Brzmi na pick me, ale nie, jestem emo. Tylko jestem tak emo, że nie piskuję to na nauczycieli. Tylko jak się wkurzę, to mogę przewalić.
No, bo czy jestem w szkole, to oczywiście nikomu nie przywalę. Ja jestem taką grzeczną emo. I ja też bardziej nie... Ja chodzę dużo na czarno. Ja wolę czarny i fioletowy. Ja chodzę bardziej czarno, na czarno, fioletowo i czasami mam jeansowe spodnie niebieskie. Więc tak. Ale nie jestem pikiem. I tak. Ja, gdybym mogła, to mój brat już by kilka chyba, kilka razy przyszedłem, już by wylądował w szpitalu, bo tak mnie wkurza. No spodnie zmieniłam się sobie póki gdzieś są nauszniki, ale chyba hmm. Chyba nie chcę nauszników. Zobaczmy, czy jest coś fajnego różowego może. I zmienimy moje włosy. Ja chcę włosy zmienić. Chyba. Albo to nie zmienię. Albo zmienię. Dobra. Mm, zmienię. I poszukam. To ma nie zmieniam włosów. Poszukam jakichś fajnych rzeczy. O, kokardeczki. Wezmę kokardeczki. Ej, bo one tak trochę chyba mi latają. Co my zrobimy? Dobra, idę zmienić jednak włosy. Mm, no dobra. No to... Nie, ty też nie. Ty też nie. Mm, mm, może te. Te są ładne. Te takie długie. O, te. Ja chcę wziąć te. No, te biorę. Okej. Mm, i tak. I teraz... To jest chyba ostatnia runda, bo już długo gram. Jest jakieś dwadzieścia minut. I jeśli chcecie następną część dziewczyny i jeśli są jacyś chłopcy, to napiszcie chcę w komentarzu chcemy w drugą część albo chcę part dwa. I zaproponujcie mi tam jakieś gierki z wyjaśnieniem, o co chodzi w tych grach, mniej więcej. Bo tak jak mówię, Majka, ja wiem, że tam tylko można walczyć, a nie wiem, gdzie jest przedmieście. Nie wiem, gdzie jest opuszczony kościół. I nie umiem walczyć. Więc no, umiem tylko się chronić przed graczami. O, ładnie jesienny. Tam trzy gwiazdki. Hmm.
Dobra. O, teraz ja. Dobra. Zrobimy jakiś jeden. Fajny. Drugi. I trzeci bokiem stoję. A ci powiem, że mi coś tam. No dobra. No takie pół na pół. Odgapiła bukiet. Ona bukiet ode mnie odgapiła, nie ja od niej. No masz żarcika. Może obie w tym samym czasie wzięłyśmy. Najlepiej tego się trzymać. O, to jest ładne. Cała zielona. Zuza. Zuzia. Daj mi pięć gwiazdek, bo zielony ładny kolor, ładnie dobrała kolory tak do siebie. Tak jak ciemno z jasnym, żółtym. Tylko też pinki jest trochę takie jaskrawe zielone. Co oni tu piszą? Dobra, nic mi się czytać. To, to mi nie przypadło do gustu, ale jest ładne. Ta skóra. No tam trzy, jak mogła, cztery tam, mogła, to bym dała cztery i pół. Tak. Uuu, to jest ładne. No a tu tam chyba pięć gwiazdek. No. Ładnie, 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 ładnie. No dobra. No to ja się chyba już powoli będę z wami kończyć. Ładnie pani. Co to? Nieważne, co tam mówię. E, no, tam cztery, bo ładne włosy ma. No to, to ja już skończę mówić. I będę chyba... Zaraz zobaczymy, na którym miejscu będę i się pożegnam z wami. Serio, ona jest pierwsza? What the fuck? Myślałam, że chociaż ta zielona będzie pierwsza. No to ja jestem siódma. To, to jest się z wami już. Miłego wieczoru. Pa!